Witam Państwa, nazywam się Cezary Żołyński, witam Państwa w podcaście Twoje Miasto, Twoja Kultura. Podcast ten realizowany jest w Gorzowskim Studiu Podcastowym. Z okazji tego, że miasto Gorzów ogłosiło rok dwa tysiące dwudziesty piąty rokiem kultury, będziemy rozmawiać z ludźmi kultury, aby ich po prostu lepiej poznać. Będziemy rozmawiali o kulturze, żeby ją też lepiej poznać. Jednym słowem, kultura w roku dwa tysiące dwudziestym piątym rządzi. Chat G P T, czyli sztuczna inteligencja, o moim gościu powiedział, że ukończył Akademię Sztuk Pięknych w Poznaniu, gdzie zdobył wykształcenie artystyczne, jest dyrektorem Miejskiego Ośrodka Sztuki. Pod jego przewodnictwem Miejski Ośrodek Sztuki stał się jednym z najważniejszych punktów na kulturalnej mapie Gorzowa. Mój gość jest osobą, która łączy pasję do sztuki z organizacyjnym talentem, dbając o różnorodność i jakość programów kulturalnych oferowanych przez ośrodek. Panie, panowie, moim i państwa gościem jest Gustaw Nawrocki, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sztuki.
Dzień dobry. Jeszcze pewna poprawka e, drobna. Kończyłem Państwową Wyższą Szkołę Sztuk Plastycznych, która potem stała się Akademią, a teraz Uniwersytetem imienia Magdaleny Abakanowicz.
Okej, bardzo dobrze, bo tu wiesz, bo, bo ten czat, jak sprawdzałem to dokładnie, to wysłał mnie nawet do Torunia swego czasu, wiesz?
Bardzo możliwe. No, moje nazwisko też teraz może być mylące i skierować mnie gdzieś indziej.
Tak, masz rację, nie chcesz zmienić?
Pomiń.
<laughs> Dobrze. I teraz tak, to tyle czat, natomiast jak pytałem ludzi, zadałem pytanie Gustaw Nawrocki i pierwsze skojarzenie to było tak: artysta, profesjonalista, wymagający szef, facet o specyficznym poczuciu humoru. A jaki jest Gustaw Nawrocki w oczach Gustawa Nawrockiego?
Trudniej mówić o sobie. Myślę, że aż takim wymagającym szefem to nie jestem. Raczej, raczej staram się ludzi zjednywać i nie mam taki sposób pracy, żeby z ludźmi rozmawiać i, i starać się nawiązać taką, taką pozytywną współpracę. Artysta, no, w tej chwili nie maluje. Robiliśmy też różne rzeczy z tobą, także to ciągle w mojej głowie jest, tak?
No tak, pamiętam.
To, to, to.
Tęsknisz za tym?
Jeśli miałbym się zmagać z takim modelem, nie powiem, że artysty prowincjonalnego, bo prowincja jest w człowieku, on nie może mieszkać gdziekolwiek. Gorzów też nie jest prowincją.
To pomyślałem, że chyba jednak no, nie będę żałował, nie będę z tego powodu cierpiał, że nie maluję i, i nie próbuję zrobić kariery w tej materii. To, co robiłem, wystawy czy pracy, bardzo odchorowywałem, bo musiałem, musiałem to bardzo, żeby do czegoś dojść, co mnie satysfakcjonuje, musiałem bardzo dużo pracować.
Czyli emocje też tam wchodziły.
Emocje też i takie jakby trzecie oko, które jest, czyli taki, taki lęk przed powieleniem czegoś.
Mhm.
No, w dobie, wtedy wcześniej było, było chyba trochę łatwiej, teraz mamy mnóstwo informacji z zewnątrz, to to nas, nas atakuje, jest tego, jest tego po prostu mnóstwo, co jest dobre i złe. A mi się uda, wydaje, że w paru, w paru tych momentach mojego życia udało mi się zrobić coś oryginalnego. No i wiem, że to się podobało. Niektórzy ludzie nawet dalej mi mówią tutaj z Gorzowian, czemu ty nie malujesz, bo takie fajne rzeczy były. Miałeś też nagrody na wystawach, na salonach jesiennych. Faktycznie, no kiedyś były nagrody na salonach, tam dostałem chyba z dwie czy trzy. Już nie pamiętam, to było bardzo miłe, bo doceniono mnie tutaj.
Mhm. A jest, miałeś jakiś taki swój rytuał, jak, jak zaczynałeś malować? Nie wiem, tam kawa po prawej stronie, pędzel musi po lewej leżeć, wiesz.
Nie, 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 miałem bałagan.
Y...
<laughs>
<laughs> Rozumiem, czyli, czyli nie było takie, że specjalny kostium wkładałeś?
Nie był to taki, nie był taki <laughs> bałagan jako, jako Francisa Bacona, co jest taki bałagan symboliczny, jednego z najznakomitszych artystów europejskich, ale no był bałagan.
No.
No, oczywiście tam sprzątałem od czasu do czasu, ale przede wszystkim malowałem na ścianie, tak, miałem jakieś tam haki, na tym wieszałem, sztalugi używałem sporadycznie. No wiesz, tak jak sobie coś postanowiłem, to po prostu postarałem się do tego dążyć i pamiętam, kiedyś malowałem taki, taki postać w czerwieni, ciągle zeskrobowałem tą farbę, a to była droga farba amerykańska, więc zużyłem tych kilkanaście tubek, po prostu nic nie wyszło. No ale trudno, no. Jest taka ważna zasada, sztuka nie znosi skąpstwa.
To, to zgadzam się.
Zgadzasz się, jesteś też artystą i, i tutaj nie można ścibolić, tam wyciskać troszeczkę.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Mnie nauczył tego profesor na, na pierwszym roku, kiedy mieliśmy zajęcia, Andrzej Kurzawski, wspaniały malarz. No i wziął mnie kiedyś, bo zauważył, że tam coś mi fajnie wychodzi. Mówi, to ja ci pokażę, zrobię ci paletę, teraz przygotuję. Wziął te moje chińskie farbki. No wiadomo, jak to było, początek lat osiemdziesiątych.
Mhm. Nie było niczego.
Nie było niczego. Wycisnął mi po prawie całej tubce i pokazał mi tu ciepłe, zimne, biel, czerń. A to był piątek, więc nie mogłem.
Więc wyschły i już na poniedziałek
Więc wyschły, już było to do wyrzucenia. Poza tym koledzy, no nie, no płakałem, musiałem coś wykombinować, załatwić sobie farbki jakieś tam lepsze.
płakałeś?
Trudno było wtedy, naprawdę ciężko było cokolwiek kupić. Prosiliśmy asystentów, żeby w specjalnym sklepiku zaopatrzenia kupili nam na swoje jakieś tam limity. Czasem się to udawało. No, ale to mnie nauczyło, że nie należy ścibolić, mówiąc tak kolokwialnie.
Mhm. A dobrze, a czym dla ciebie jest sukces w sztuce? To jest coś takiego, że bardziej uznanie krytyków, publiczności, czy...
To znaczy, wiesz co, no na pewno to się przekłada. No w tej chwili mamy rankingi, mamy artystów, którzy świetnie funkcjonują w art worldzie i w Polsce, i za granicą. No sukces też się przekłada na pieniądze. Były kiedyś takie rankingi robione przez, nie wiem, czy to była gazeta, przez Kapitol, jakaś niemiecka organizacja czy fundacja i tam po prostu przekładało się też na, co teraz może by się śmieszyło, może by śmieszyło, na cenę średniej wielkości obrazu danego artysty, który tam w rankingu.
Mhm.
Oczywiście tam były inne punkty, ilość wystaw, jakość tych wystaw, miejsca tych wystaw, to było bardzo ważne. No teraz jest wielu artystów, którzy jakoś funkcjonują, ale naprawdę nie jest to dużo. Porównami, w porównaniu z tysiącami, dziesiątkami tysięcy tych marzycieli, którzy wierzą, tak jak kiedyś, że przyjedzie Marszand z Paryża i odkryje mnie i zrobię karierę, będę sprzedawał tam za setki tysięcy euro.
Którzy chcą zostać wielkimi artystami. Mm. To tak jak, to tak jak wiesz, to jak w teatrze, nie?
Dokładnie.
Zaczynają i będę gwiazdą sceny i w ogóle, i filmu, i Hollywood jest dla mnie otwarty, to takich jest miliony.
Znaczy trzeba w to wierzyć, ale bez przesady.
Oczywiście, że tak. Mm, dokładnie.
Trzeba znać też swoje miejsce i wiedzieć, że no, jeśli nasz ten potencjał nie jest może duży, ale jest taki no, średni, no to też trudno to zmierzyć.
Mhm.
No to też trzeba uważać, żeby nie popaść w frustrację, no potem człowiek jest zniechęcony do siebie, wpada w depresję.
Duża ryba w małej wodzie, czy mała ryba w dużej wodzie? <laughs>
Wiesz to, na to nie ma recepty. Każdy scenariusz jest inny. Rysiu Grzyb, wspaniały artysta, członek grupy, powiedział, jak rozmawialiśmy na barce jeszcze z jednym artystą e, z Gorzowa, no, taki był wieczór.
A godzina była która?
No przyjemnie było, szkoda, że tej barki nie ma, tam można było się spotkać.
A, okej, dobrze. Mhm.
Mamy kolekcjonera, mój kolega kupuje jego obrazy, więc to, to nie powiem nazwiska.
Okej.
E, więc się spotkaliśmy tam w kilku i Rysiu Grzyb na pytanie tego mojego kolegi, też znanego artysty w Gorzowie, ale też pominę, e, jak zrobić taką karierę jak ty? No bo Rysiu sprzedaje faktycznie, jego kartony jeszcze z lat osiemdziesiątych kosztują i sto tysięcy złotych, może nawet więcej. Więc Rysiu tak się zamyślił, popatrzył się na wodę, popatrzył się tam na taką wielką butlę z piwem i powiedział, no trzeba pracować, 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 mieć dużo szczęścia i co, tylko tyle? Jeszcze być takim genialnym jak ja.
<laughs>
Ja uwielbiam Ryszarda.
No nie, no jest okej.
Jest, jest to znakomita recepta.
Mhm.
A już tak poważnie mówiąc, to mi się wydaje, że trzeba mieć też szczęście trafić w swój czas, tak?
Tak, i to jest, to jest racja. Trzeba być w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, wtedy wiele rzeczy się otwiera.
Mm.
Bo to jest gdzieś tak, ja nigdy bym nie został aktorem, gdyby nie pewien człowiek, który się pojawił i robił z nami kabaret w liceum. W życiu bym nie, nie, nie wiedział, nie wiedział, że w ogóle coś takiego jak aktor, aktorstwo istnieje.
Jasne.
Bym teraz pewnie był nauczycielem W F u. A powiedz mi, jakbyś miał na przykład abstrakcyjne zupełnie teraz też pytanie. Rysujesz, malujesz obraz, poranek artysty. Jakby twój pora- jak twój poranek wygląda? Masz jakieś też rytuały swoje, czy...
Twój poranek artysty.
No, budzę się.
<laughs> Okej, brawo, super, malujemy budzę się. <laughs>
Robię kawę.
Okej, kawa, do, dorysowujemy kawę.
Jakieś śniadanie, bo nie wychodzę, mam takie zasady, to mnie mama nauczyła z dom, w domu, że, że nie wychodzę bez śniadania.
Mhm.
Podaję kawę i śniadanie mojej żonie. Staram się umyć. <laughs> Nie no, żartuję. Toaleta poranna, no i pakuję się, robię jakieś śniadanie do pracy, wsiadam w samochód i jadę.
Mało artystyczny ten poranek, nie?
No nie no, to są marzenia, no czasem mi się uda zapamiętać jakiś sen i wtedy zaczynam się zastanawiać, dlaczego mi się to śniło.
I ten moment, który skłonił cię do tego, żeby zostać dyrektorem Miejskiego Ośrodka Sztuki. Dlaczego? Co to było?
Oj, dyrekt...
Co, to, co, co na to wpłynęło?
No wiesz, co, mam pewne ambicje, tak, że, że trudno, trudno ciągle być kierownikiem działu wystaw. No w pewnym momencie też chciałbym być osobą decyzyjną.
A teraz tak, jest rok kultury. Ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty został ogłoszony rokiem, e, rokiem kultury. To dobrze czy źle?
Też mi się wydaje, że, że warto też zwrócić uwagę na to, co się w Gorzowie dzieje w kwestii wydarzeń kulturalnych, instytucji i tak dalej.
Kultury, ale bo to jest takie pytanie, wiesz, bo ja mam cały czas wrażenie, nieodparte wrażenie i to naszym y, gościom, którzy pojawiają się w podcaście, y, pytam o to, bo mam wrażenie, że my nie doceniamy tego, co dzieje się w kulturze w naszym mieście. Oczekujemy niesamowitych fajerwerków, a nie doceniamy tego, co jest w Gorzowie. Od choćby nawet Galeria Hasiora u ciebie.
Wiele osób nie wie, że mamy drugą co do wielkości kolekcję prac Władysława Hasiora w Polsce. Po Tatrzańskiej, po Muzeum Tatrzańskim, to gdzie Hasior wiele lat mieszkał i tam zapisał całą swoją spuściznę Muzeum Tatrzańskiemu.
Mhm.
Mamy trzydzieści dwa obiekty, w tym cztery sztandary, których nie eksponujemy, bo są za duże, no i trzeba je też odrestaurować. I to jest niezwykłe. Nawet artyści, którzy tu przyjeżdżają, czasami prowadzimy ich do galerii, no, chwaląc się tym, co mamy, pokazuje, to oni też, to coś takiego jest w Gorzowie. No, warto by było też, i może ten rok jest też dobrze, że się zaczął takim hasłem, pokazać gorzowianom, że jest, faktycznie jest to skarb, oprócz tej kolekcji Arsenału tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, która, która jest zgromadzona w Spichlerzu, czyli w Muzeum Lubuskim.
Mhm.
To jest naprawdę niezwykła kolekcja. Stworzył ją Jerzy Gąsiorek. Ja cały czas,
To już czterdzieści lat temu, tak? Dobrze pamiętam?
czterdzieści lat temu dokładnie. Znaczy on zaczął kupować pracę wcześniej. No, B W A powstało w Gorzowie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, a Jurek jako wielki miłośnik twórczości Hasiora miał wtedy takie możliwości, skupował jego pracę. A kiedy ta ilość już była wystarczająca, pięć lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, otworzył taką galerię stałą Władysława Hasiora.
Ja już te, nie przypomnę sobie statystyk, ale od samego początku to, to, to podróżowało do Japonii, nawet w Chinach, Skandynawia, ze świetnym odbiorem, po instytutach kultury polskiej, po galeriach.
Mhm.
Ja sam woziłem kilkanaście razy. W zeszłym roku była na wystawie, ogromnej wystawie w Zamku Królewskim z okazji pięćdziesiątej rocznicy wystawy w nie, nie oddanym jeszcze zamku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku.
Okej, a gdybyś, gdyby nagle się okazało tak, yy, że znajdu- ktoś znajduje w piwnicy yy, dzieło Gustawa Nawrockiego i nagle yy, człowiek, który zajmuje się skupowaniem obrazu, nie wiem, może z Paryża, jakiś marszand z Paryża, <laughs> mówi, wow, to jest cudowne dzieło, kupuję go za dziesięć milionów złotych, albo euro, albo piętnaście milionów i ci daje te pieniądze, ty mówisz, dobra, to ja zainwestuję w coś w Gorzowie, w kulturę w Gorzowie, w co byś zainwestował?
O, tak czasami z moją żoną rozmawiamy, co by się stało, gdybyśmy raptem dostali jakiś spadek, czy jakiś przypływ gotówki.
Aha.
No nie gram w lotto, czy tam, nie wiem, w inne gry, do kasyna nie chodzę. Raz tam kiedyś zagrałem, nawet wygrałem, ale to takie niewiele.
Dużo?
Nie.
<laughs> No to o czym ty mówisz, o jakich wygranych?
No nie wiem, ale gdyby taka sytuacja hipotetycznie zaistniała, to nie, nie, no nie wiem, nie wiem, nie pamiętam ile to było.
Nie, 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 nie. Słuchaj, pięćset złotych to nie jest wygrana w kasynie. No.
Na stare pieniądze to jeszcze tam były miliony czy miliardy. W każdym razie, co bym zrobił? Otworzyłbym prywatną galerię.
Mhm.
Naprawdę, taką wzorcową. Mam tyle doświadczenia, tyle, tyle kontaktów. Zrobił, no na pewno nie byłaby to skala Muzeum Sztuki Współczesnej w Warszawie, które zostało niedawno otwarte. Mniejszej na pewno, nie, był, nie byłby też to yy, takie muzeum, jak zrobiła yy, pani Kulczyk w Szwajcarii. Po prostu robiłbym wystawy różnym osobom, które, które mnie interesują.
To kończy.
Miałbym nieograniczony budżet, więc mógłbym to zrobić. Wydawałbym wspaniałe albumy, czego nam brakuje w tej chwili z racji no, braku, braku pieniędzy w budżecie. No, ja wydawałem kiedyś do każdej wystawy, teraz sporadycznie bardzo. No i jakoś bym to starał, jakby mi czas i zdrowie pozwoliło, starałem się to, nie wiem, zgromadzić też jakąś kolekcję tutaj w Gorzowie.
To czekaj, to ja muszę, powiem ci, że muszę sprawdzić.
Ale nie wiem, czy to by było w Gorzowie do końca. No, na osiemdziesiąt procent, może siedemdziesiąt procent tak.
Aha. Mhm. Bo wiesz, muszę sprawdzić w takim razie, jakie mam twoje obrazy, bo wiem, że jeden batik mam.
Nie, nie, Cezary, na mnie byś nie zarobił raczej.
Mam, ale poczekaj, czekaj, czekaj, mam batik, mam batik i uważaj, mam taki batik, który wisiał kiedyś u mnie, dostałem go od ciebie na urodziny, pamiętam. Wisiał u mnie na ścianie i kiedy przyszedł ksiądz po kolędzie, to się zaczął do niego modlić, nie wiem dlaczego.
Dobre, dobre.
No, naprawdę. A zdarzyło ci się coś takiego, że, że dziwnie odebrano twoje, twoje obrazy? Jakoś tak, że cię zaskoczyło?
Wiesz co, miałem taką, miałem taką sytuację, ja wiesz, nie jestem w stanie umiejscowić tej parafii, ale przyszło do mnie przedstawiciele, nie wiem, rady parafialnej i zamówili obraz Jana Pawła drugiego.
Mhm.
Jakoś mi się to udało. Wszystko było poprawnie, tylko Wyraz twarzy papieża, no, który wszyscy wiedzą. Chciałem, zależało mi takim uśmiechu, bardzo ciepłym. Zresztą takie zdjęcia też są, ale ja chciałem go to stworzyć jakby sam. I nie wiedziałem, jak to ugryźć. No i przyszli ci ludzie, tam chcieli, jakoś mieli dużo pieniędzy, bo to nie wiem, czy to z tacy było, czy skądś tam. W każdym razie przyszli i mówię, wie pan, no ale wszystko jest podobne, ale czegoś brakuje. No ja nie wiedziałem, co zrobić, ale przypomniałem się stara metoda, którą stosował też chyba Edouard Manet. Starych mistrzów trzeba, trzeba słuchać. Odwróciłem obraz do góry nogami. Wziąłem farby, pędzel, ten swój szkic, czy tam te zdjęcia jakby też poukładałem i po prostu starałem się pracować nad formą, a nie nad wizerunkiem papieża.
Mhm.
Wykonałem dosłownie dwa czy trzy uderzenia pędzlem, odwróciłem go. To jest to. Tylko wiesz, ja miałem też wątpliwości, bo ludzie to powiesili. Ja się z nimi umówiłem po jakimś czasie, żeby ten obraz powerniksować, no bo trzeba go jakoś tam zabezpieczyć, żeby, no jak jest świeży, no to różnie tam się świeci.
No tak.
No, niektóre partie się świecą, inne nie. I pojechałem tam z werniksem, umówiłem się chyba z proboszczem, czy z tym, z tym przedstawicielem Rady Parafialnej, tylko gdzie to jest, to nie wiem. No gdzieś koło, koło Zabaczyną, gdzieś tam, taki, taka mała parafia. Przychodzę, tam się modli kobieta do obrazu, który ja namalowałem. Wiesz, no miałem takie wątpliwości, no bo no ja raczej mam, raczej jestem agnostykiem bardziej i to strasznie mnie wzruszyło, że ja to dzieło, no fakt, że na zamówienie, nic oryginalnego, ale jednak widziałem, że ten obraz stał się przedmiotem kultu. Jak papież też, no.
Mhm.
No osoba modliła się do tego obrazu. No to dla mnie to było,
Stał się świętym obrazem? Prawie?
no nie wiem, <laughs> nie wiem czy świętym. A dla mnie to było tak, tak bardzo dwuznaczne i nie, nie jestem w stanie jakby e, określić swojego wrażenia, czy ono było pozytywne, czy było negatywne, ale wiem, że było pełne wątpliwości, a potem stwierdziłem, no skoro ktoś się chce modlić, no to, no to trudno, no jest, jest przekroczenie jakiegoś takiego progu dla mnie było mentalnego, że to, że ktoś się modli do, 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 do mojego obrazu, no do tego batiku, no to
No. Bo to wiesz, bo to była taka twarz, pamiętasz go? Czy nie, nie pamiętasz tego, bo tylko taka twarz trochę, trochę to przypominało całun, wiesz, i to może dlatego.
coś tak, tak, tak.
No, w każdym razie, w każdym razie rozbawiło mnie to nieźle.
Nie no.
Znaczy, byłem rozbawiony bardzo w momencie, kiedy, kiedy ksiądz nagle porzucił, porzucił wszelkiego rodzaju miejsca, które mógłby się modlić i patrzył w ten obraz i się modlił do niego. Nawet go poświęcił, czyli masz go poświęconego.
No ja z, ja z księdzem po kolędzie, z księdzem po kolędzie, nie wiem, czego święciliśmy. Ja też miałem przejście, bo kiedyś malowałem też takie, no na zamówienie, na akty. Podpisywałem je Aleksander drugim imieniem, żeby tam nie wiedzieli, że sprzedawałem to gdzieś po galeriach. Jakieś akty, baletnice, coś takiego. Zresztą nie ma wstydu. No, trzeba jakoś, trzeba jakoś, trzeba było <laughs> jakoś zarabiać.
Te baletnice dobrze robiłeś.
I ksiądz też przyszedł, zobaczył taki akt, padł od razu na kolana i zaczął się modlić. Ale to trzeba zdjąć ze ściany. Tam miałem, małe dzieci miałem. Ja mówię, no ale no, O co chodzi? Jeszcze przyjmowaliśmy wtedy księdza i on, ja mówię, no, no, no ale co to złego? No ładna kobieta, no ale tam ona ma tutaj, to widać, dzieci tu chodzą, przecież, a potem my problemy rozwiązujemy. Ja mówię, nie, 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 proszę księdza, te problemy to będę ja rozwiązywał, w ogóle problemu nie ma. No. Tak jakoś to dziwnie, dziwnie wybrzmiało, no ale no, no różne są sytuacje. No, cała kaplica sykstyńska była pełna nagich postaci.
Mhm. I nikomu to nie przeszkadzało.
Oczywiście, no i wiemy, jak to wygląda.
No dobrze, marzysz jeszcze o czymś?
Marzę o tym, żeby spędzić resztę swojego życia w takiej formie, jakiej jestem teraz. Mm. Ale te marzenia mają czego dotyczyć.
Nie, tak w ogóle, czy marzysz?
No pewnie, że marzę. No,
No. Takie jakieś masz swoje gdzieś tam ukryte marzenia, które może, może jakieś sytuacje albo, albo rzeczy, które chciałbyś jeszcze zrobić.
no chciałbym parę rzeczy jeszcze namalować.
Mhm.
Pewnie mnie to będzie dużo kosztować. Znaczy nie w sensie materialnym, ale dużo wysiłku. Gdzieś bym też pojechał może do Meksyku. O.
Do Meksyku, bo? Bo tam nie byłeś.
No jedna, nie no nie byłem. Jedna z moich ulubionych książek to jest Pod wulkanem Malcolma Lowry'ego.
Mhm.
Pod wulkanem Popocatépetl. Ciężka nazwa, udało mi się chyba poprawnie powiedzieć. I chciałbym się tam znaleźć, zobaczyć, tak skonfrontować to, to, co, to, co było, bo faktycznie ta książka, zresztą film był też, też ciekawy. No, a co jeszcze? No nie wiem, trudno mi w tej chwili tak znaleźć. Ja raczej żyję dniem dzisiejszym. Znaczy, no to marzeniom też nie należy się oddawać zbyt mocno, bo potem człowiek się może być rozczarowany, nie?
Fakt. Fajnie. No dobra. Super się z tobą rozmawiało, Gustaw. Zresztą jak zawsze. Lubię z tobą rozmawiać. Mam coś jeszcze, wiesz, na koniec naszej rozmowy. Pomyślałem sobie, że wiesz, że po yy, ilu latach? Dwudziestu?
Ale co, o co chodzi?
Dwudziestu pięciu? Oddam ci płytę, którą, <laughs> którą, którą, którą pożyczyłem od ciebie, że tak powiem, z dwadzieścia pięć lat temu, wiesz?
O,
Ostatnio byłem na koncercie Petera Gabriela rok temu, rewelacyjny koncert w Krakowie.
cudownie. Wiesz co, to jest płyta mojej żony, która od czasu do czasu, co parę lat mi wierci dziurę w brzuchu, kiedy ta płyta, którą pożyczyłeś Czarkowi Żołyńskiemu, wróci do domu.
No okej. W brzuchu. Mhm. Kowi? No to wróci właśnie.
Jezu, ale to dzisiaj będę, chyba dostanę obiad, nie?
Jest.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, jestem szczęśliwy, że dzisiaj dostaniesz obiad.
Dostaję zawsze. <laughs> Do, nie, nie.
Że dzisiaj dostaniesz obiad. W takim razie, żebyś dostał dzisiaj obiad, oddaję ci twoją płytę.
Dziękuję, Cezary, naprawdę.
Słuchaj, jest w nienaruszonym stanie, bo dbam o płyty.
Jestem, jestem wzruszony. Jasne, to trójeczka Gabriela, no znakomita płyta, znakomita płyta, no.
Dbam o płyty. No. Znakomita płyta, prawda? No. Mhm. A jakie jeszcze wciąż muzyki słuchasz? Masz jeszcze swoje jakieś takie ulubione zespoły?
Ostatnio byłem na koncercie tutaj w kinie sześćdziesiąt krzeseł Talking Heads.
Mhm.
Przypomniało mi się to, że faktycznie kiedyś bardzo dużo słuchałem tego, a generalnie słucham klasyki rocka, taki wiesz, ja stary dziad jestem.
No ale to ja też słucham klasyki rocka, wiesz.
No, Led Zeppelin teraz właśnie kupiłem bilety na, na film dziewiątego lutego.
Teraz... Na co? Y, to się spotkamy.
No widzisz, no.
Spotkamy się, bo, bo, bo też będę.
Super. Także wiesz, no taki, no lubię różną muzykę.
Czasami też jakieś klasyki posłucham, jazzu.
Na Steve'a, na Steve'a Hacketta jadę w maju.
No zazdroszczę, świetny gitarzysta, znakomity.
No, no rewelacyjny.
No.
Chociaż ostatnia jego płyta jest nie najlepsza. Wymyślił sobie, że będzie grał klasyczne rzeczy jako na gitarze swojej. Gra dobrze, ale takie jakieś klasyczne kompozycje pokombinował, amplaki, a takie trochę. To świetnie się tego słucha nocą.
No pamiętasz tego solówki przecież z Brytanii czy inne, to przecież to się rozpływało.
No nie no. Dwa razy, powiem ci, że dwa razy byłem już na koncercie Steve'a Hacketta i, i chcę się, jak, coraz, jak tylko przyjeżdżę do Polski, próbuję być na jego koncertach, bo to jest niesamowite przeżycie.
Serce.
Ten facet, facet jakby się nie starzeje, gra cały czas pięknie.
A moim marzeniem, ja bym chciał zobaczyć na żywo King Crimson.
Mhm.
Co próbowałem kupić bilet do Wrocławia, to zawsze się spóźniałem, nie mogłem go kupić, bo wszystkie bilety były wykupione w ciągu kilkunastu minut.
Mhm.
No, chciałbym ich zobaczyć. A ty byłeś pewnie.
Dwa razy.
No ty.
Jak byłem w Polsce dwa razy i byłem we Wrocławiu.
Słuchaj, to umówmy się tak na koniec.
Znakomity koncert. <laughs>
Jeśli będziesz miał jakoś, jakąś, jakiś namiar, bo ja tam nie śledzę dokładnie, to powiedz mi i kup mi bilet.
Dobra. Dobra. Super. Nie ma problemu.
Pojedziemy.
No, jak najbardziej.
No.
Może już na, nie na King Crimson, bo oni już chyba w ogóle nie będą jeździć teraz.
Oj, to szkoda.
Skończyli. Natomiast chętnie, chętnie, chętnie się wybiorę z tobą na koncert. Dobrze, dzięki serdeczne za rozmowę. Fajnie było. Zresztą mówię tak, jak zawsze.
Dziękuję.
Dzięki serdeczne.
Do widzenia.